Powiedz, dzisiaj są decyzje, mieszkańcy decydują w całej Polsce, pójdą do urn, być może pierwsza, być może druga tura, różnie to jest w różnych szerokościach geograficznych. Jest taka obawa, zwłaszcza w, miejsca, w miastach, gdzie dla higieny dobra byłaby zmiana, bo ktoś na stanowisku jest dwadzieścia kilka lat, czy tam trzecią, czwartą kadencję. Nawet ustalono odgórnie, że ta kadencyjność powinna już występować, więc ktoś dopatrzył się, że, że te układy się źle budują, kiedy to trwa bardzo długo. No ale są tacy urzędnicy, którzy obawiają się, że taka zmiana wywoła falę i lawinę zwolnień w miejskich spółkach, w urzędach miasta. Czy ty dzisiaj jesteś w stanie powiedzieć tym osobom, że nie będzie decyzja w oparciu o partyjną przynależność, a będzie to decyzja w oparciu o kompetencje, kto na stanowisku powinien zostać, kto powinien awansować i tak dalej. Czy w magistracie planujesz takie ruchy, które mogą być dla tych ludzi niebezpieczne?
Powiem tak. Na tyle, na ile jestem znany, prawda, to ja myślę, że wszyscy są święcie przekonani o tym, że to nie jest moja domena. Ja wszystkich szanuję za to, co robią, prawda? I myślę, że nie ma takich ludzi, których należałoby wymienić na tu i teraz, bo to wszystko zależy od szefa.
Mhm.
Jeżeli szef oczekuje takich, a nie innych działań, no to pracownik dostosowywuje się do odpowiednich wymogów i ja myślę, że tu nie ma żadnych obaw, nawet najmniejszych.
Aha.
I nie chodzi mi po głowie coś takiego, jakieś tam e, wolty typu to, co się dzieje na szczeblu tam odgórnym, bo to jest po prostu...
Tylko wiesz, nasi, nasi widzowie, mieszkańcy myślą sobie, aha, na górze tak to wygląda, pewnie w Żorach po zmianie może też tak to wyglądać.
Poprze, po... Nie, absolutnie nie. My tutaj bazujemy na naszym środowisku, w naszym środowisku na, na tym, tak jak się pracuje w Radzie, tak jak powiedziałem, prawda, że tutaj mamy cele wytyczone dla dobra naszych mieszkańców, więc tu nie chodzi o to, żeby komuś, jakby to powiedzieć, udowodnić, że ja teraz tak, a nie inaczej. Absolutnie, to, to jest wykluczone.
Anonimowo przejrzałem przeróżne opinie. Wiadomo, że czasami te opinie są bardziej bądź też mniej na serio. Internet rządzi się takimi prawami. Ale padają takie komentarze, że w urzędzie od wielu lat, nawet jak ktoś ma fotel naczelnika, czy jest wysoko postawiony, to i tak większość decyzji podejmuje prezydent. Ty chciałbyś mieć taką prezydenturę, że chciałbyś cały czas patrzeć wszystkim na ręce? Czy od tego są naczelnicy, odpowiedzialni ludzie, którzy powinni pewną decyzję podjąć samodzielnie, a szef powinien nadzorować, ale mieć dużą dozę zaufania dla pracownika?
No i właśnie to, co powiedziałeś. Jestem szefem, mam odpowiednią kadrę i to kadra podejmuje istotne decyzje na tu i teraz, na miejscu. Nie czekają na to, co ja zaakceptuję albo nie, bo to jest po prostu nieporozumienie.
No, gdyby tak było w szpitalu, to żadna operacja by się nie odbyła, bo o wszystkim musiałby wiedzieć dyrektor.
No dokładnie. Po to jest, jakby to powiedzieć, ten człowiek wyznaczony, człowiek wyznaczony, po to, żeby realizować te wszystkie problemy, które wynikają z szarości dnia codziennego. Wiadomo, że miasto to jest żywy organizm, tu trzeba podejmować decyzje natychmiastowo niejednokrotnie i to musi być temu człowiekowi przekazane Muszę być, jakby to powiedzieć, a nawet do tych ludzi, z którymi w tej chwili mam okazję współpracować, którzy pracują i mają stanowiska takie, które są kierownicze, no tylko i wyłącznie im pozwolić na decyzyjność, bo ja uważam, że na dzień dzisiejszy ci ludzie po prostu nie, nie są w stanie samodzielnie podejmować decyzji, bo nie wiadomo, co szef powie, więc no, tak to nie powinno działać.
Aha. Mhm. Spojrzenie i z biznesu, i z samorządów w tym pomaga? To się przenika wzajemnie? Charakter szefa w oparciu o jedno i drugie doświadczenie pozwoli w tej chwili tak zarządzać?
No właśnie, uważam, że to jest bardzo potrzebne. Z tego biznesu wejść w samorząd, bo to jest to coś, co charakteryzuje ludzi, którzy mają doświadczenie, a to w życiu samorządowca jest bezcenne, prawda?
Aha. Spojrzenie z jednej i z drugiej strony.
Tak, dokładnie.
Kompleksowe.
Kompleksowe.
A propos spojrzenia, spoglądajcie cały czas na bieżąco przeróżne ciekawostki. Działamy w mediach społecznościowych.